I tak zaczynamy robotę. Tutaj mam przednią część półtuszy wieprzowej. Najpierw usunę golonkę, żeberka, karkówkę wraz z kręgami piersiowymi. I przy tej szynce będą nas interesowały, tutaj jest taka kość łopatki, jak płetwa, w ten sposób. I będą nas interesowały te dwa mięśnie podgrzebieniowe, bo tam jest pod kością taki grzebień i rokes, i tutaj nadgrzebieniowy. Ale też dobrze jest nie naruszyć mięśnia trójgłowego, z którego też pokazałem bardzo dobrą szynkę. Także jeśli tutaj była odcięta golonka i widać kość ramienną, to tutaj jest taki placek i trzeba zdjąć, jest to mięsień piersiowy. Także jest to ten mięsień, który przykrywa kość ramienną. Teraz musimy wyciąć kość łopatki i ramienną. Tutaj jest staw. Także nacinamy tutaj, w tym krwistym miejscu i szukamy główki stawu. Także to będzie w tym miejscu. Teraz przycinamy wiązadła stawu. I jak widać, mamy praktycznie staw już rozpołowiony do połowy, jak tutaj widać. I także usuwamy te dwie kości. Ja sobie zawsze tę kość ramienną zostawiam, bo jak będziemy wyrwali tę kość łopatkową, to za to się zabieram. Także idziemy nożem po skraju tej kości. I teraz trzeba zdjąć ten mięsień, taki kawałeczek mięśnia podłopatkowego, także cinamy go, odrywamy razem z okostną, jak się uda. Po prostu skrabiąc po kości drugą stroną noża w ten sposób. I tutaj już jest bardzo dobrze widoczna kość łopatkowa, także tutaj od strony stawu trzeba ją ładnie poodcinać od mięsa. Gdzieś mniej więcej dotąd. I teraz tą kość trzeba wyrwać w ten sposób. Ja tu się zabieram właśnie za tę kość ramienną i rwę w ten sposób. Ale tutaj jest taki jeszcze wyrostek kości łopatkowej, który ma takie wiązadła. Tam będzie czuć. I możemy sobie tutaj naciąć, ale ja tego nie robię.
Tą kość trzeba wyrwać, bo tam jest taki grzebień, wklęsła kość, także tam nożem nie podejdziemy. Trzeba ją wyrwać. I do tego wyrywania nie trzeba jakiejś tam specjalnie dużej siły, tylko najgorsze jest to, że tutaj jak złapiesz, to ręka się ślizga. Także kość mamy poderwaną. Teraz możemy, jak się do końca nie dorwała, te mięśnie zeskrobać od kości, bo to są właśnie główni bohaterowie dzisiejszego odcinka, te dwa mięśnie. Także tutaj jest ten grzebień i kość jest wklęsła, także nie ma możliwości, jak ta kość leży tak, żeby te mięso tutaj tak dookoła odkroić. Także to kość trzeba wyrwać. Teraz usuwam dopiero kość ramienną. Także łopatkę mam już bez kości. I teraz przykładowo, jeśli nie masz możliwości kupić takiej rąbanki, to gdy kupisz w sklepie łopatkę albo po prostu pójdziesz do sklepu, będą takie duże łopatki właśnie w ten sposób, takie poszarpane, to jak się zorientować, gdzie jest ten mięsień podgrzebieniowy, nadgrzebieniowy i podgrzebieniowy. To tutaj będziesz miał to przed oczami, jak jeśli oglądasz ten film, że tutaj te dwa takie bardzo czerwone, krwiste mięśnie, to były właśnie tutaj, to była tutaj właśnie kość łopatkowa, a z tej strony, gdzie mamy takie tutaj takie poszarpane mięsa, to była kość ramienna. Także jeśli sobie rozłożysz taką kupczą łopatkę, to bardzo dobrze będą te mięśnie widoczne właśnie z taką przerwą po tym grzebieniu. Tutaj jeszcze jest mięsień trójgłowy, którego też wykorzystam dzisiaj na szynkę, a resztę zawsze wrzucam do kiełbasy. Także z tych dwóch mięśni robimy dzisiaj szynkę. Tutaj jest ta kość łopatki. Ten mięsień nazywa się podgrzebieniowy, bo jest tutaj po tą wsklęsłą stroną grzebienia, a ten mięsień jest nadgrzebieniowy, także z tego robimy dzisiaj szynkę. Także tutaj sobie te mięśnie oczyszczę. Tutaj jeszcze mamy taki długi mięsień ramienny czy obojczykowy. Jego też odcinam, bo on za dobry nie jest. Mięso twarde, takie łykowate. Tutaj mamy bardzo drobne włókna. Mięso jest bardzo mocno wyrobione przez to, że tutaj pracuje cały czas na łopatce. Jest bardzo duża ilość mioglobiny, jak widać, jakie jest czerwone. Także z tego właśnie są bardzo dobre szynki. Krótkie włókna i mięso naprawdę chyba najbardziej wyrobione w półtuszy wieprzowej. Także tutaj mamy te dwa mięśnie, ale tutaj trzeba jeszcze pozyskać mięsień trójgłowy.
Tutaj wszędzie staramy się ciąć właśnie po tych błonach, także nie naruszymy ani tego mięśnia podgrzebieniowego, ani tego trójgłowego. Także o tej szynce z mięśnia trójgłowego był już film. Ja tutaj tylko powiem, że zostawiam właśnie te błony, taka podobne do mistry na polędwicy. I tutaj mamy właśnie te dwa mięśnie. I teraz jeszcze raz przypomnę, że są to w sumie najlepsze szynki z wieprzowiny, czyli z łopatki. I teraz właśnie nie wiadomo, która szynka jest lepsza, ta czy ta. Według mnie ta szynka jest lepsza od tego mięśnia trójgłowego. Tylko że nie każdy może to lubić, bo tutaj będzie sporo ścięgien, ale jeśli dobrze zrobisz tą szynkę i dobrze sparzysz, to te ścięgna kompletnie nie będą wyczuwalne, a nawet według mnie dodadzą smaku te mięśnie przy tych ścięgnach, takie posmaki golonki. Także tutaj, gdzie był ten grzebień, musimy tutaj usunąć, bo tutaj będzie taka chrząstka. Także usuwamy te najgrubsze ścięgna, łącznie z tą chrząstką. Także tutaj pozbyliśmy się tej chrząstki i tych ścięgien. Z drugiej strony te są takie grube ścięgna wiązadła, bo tutaj właśnie był ten staw, także tutaj musimy sobie wyczuć palcami i też usunąć te chrząstki. Najlepiej to sobie jeszcze wybadać palcami, czy nie ma twardych elementów. Także tutaj z góry lekko równamy. Tutaj z boku też lekko podrównamy. Tutaj te takie bardzo charakterystyczne ścięgno też możemy usunąć. To, co widać z tych najgrubszych. Tak, aby ta szynka ładnie się potem skleiła. Gdy będzie takie duże ścięgno, to ona się może nie skleić. Także ja usunę tutaj jeszcze kawałek tego ścięgna. I także mamy te dwa mięśnie gotowe. Ja je potem po peklowaniu jeszcze natnę w ten sposób, tak aby mięso weszło jedno w drugie i ładnie się skleiło. Ale tutaj przed peklowaniem wystarczy właśnie ten sposób. Z tych dwóch mięśni przeważnie właśnie wychodzi mi takie typowe serce. I także teraz peklowanie. Przed peklowaniem mięsa nakłuwam go takim ostrym widelcem, tak aby solanka bardzo ładnie przenikła mięso bez nastrzykiwania. I także teraz będę peklował. Dobrze mi się pekluje w takich właśnie pojemnikach z uszczelką. Nie ma dopływu powietrza. Wszystko bardziej sprawnie idzie. I także przed ważeniem co jakiś czas warto sprawdzić wagę. Kilo cukru waży kilo plus ten papierek. Powinno być jakieś 1000 kilka gramów.
Także przeważnie zawsze jest 1014-15 gramów, także tą wagę mamy sprawdzoną. Bo gdyby ona nam oszukiwała 30%, to wydlina nam nie wejdzie. Także teraz najpierw ważę mięso. Także tutaj te dwa mięśnie grzebieniowe ważą 870 gramów. Także leję dosłownie tyle samo wody w gramach. Przyprawy i peklosól odważam na takie małe wadze dealerce, gdy mam takie małe ilości, bo taka duża waga może nam oszukiwać, ale też warto jest sprawdzić sobie taką wagę. Jeden grosz waży 1,64 grama, także kładziemy sobie jednego grosza. Tutaj mamy 1,65, czyli 1 setna, tylko różnicy, także możemy śmiało sobie odważyć przyprawę. I na kilogram mięsa lub na kilogram wody dodaję 60 gramów peklosoli, czyli w tym przypadku będzie u mnie 52 gramy. I tutaj mamy praktycznie sól i są takie szynki, które robię praktycznie na samej peklosoli i właśnie ta szynka nadaje się do robienia w samej soli. To jest tak smakowite mięśnie, że praktycznie nie potrzebują przypraw. Do tej szynki wcześniej, jak Wam pokazywałem, dodawałem rozbity w moździerzu pieprz, ziele angielskie, liść, a do tego przepisu dodam jednak trochę przypraw. Także będzie to pieprz czarny, ale dosłownie kilka ziaren nierozbitych, ziele angielskie, dosłownie ziarno 2, pół listka laurowego i dosłownie kilka ziaren kolendry. Kolendra jest bardzo intensywna w smaku. Do tej szynki trójgłowej dodawałem to wszystko rozbite w moździerzu. Tutaj daję nierozbite. A czosnku do tej szynki nie dodaję wcale. Oczywiście, jeśli lubisz, możesz dodać, ale proponowałbym jak najmniej przypraw i właśnie jak najmniej rozbitych. Chociaż zaraz to całą zalewę będę miksował blenderem z takiego pewnego powodu, że ja dodaję do peklowania mandarynki i jest to w sumie dla mnie najważniejszy składnik. Na kilogram mięsa dodaję około takiej jednej mandarynki. Teraz blenderem zmielę, a szczególnie mandarynki i aby wymieszać dobrze sól. Po co dodawać mandarynki, nagrałem już o tym filmie, nie będę się tutaj powtarzał, ale naprawdę jest to bardzo ważny składnik do peklowania. I teraz zostało tylko umieścić szynkę. Mięśnie grzebieniowe pekluję 5 dni w temperaturze 5-6 stopni, spokojnie wystarczy. Z tą szynką, która jest na drugim planie w tym odcinku, zrobię dosłownie to samo. I tak mięso jest po peklowaniu. Tutaj widać, jaka jest różnica pomiędzy mięśniem trójgłowym z lewej strony, a mięśniami grzebieniowymi po prawej stronie. Mięśnie grzebieniowe są bardzo czerwone, potem w wyrobie gotowym bardzo soczyste.
Tutaj mamy mięsień trójgłowy. Także jak widać, mięśnie grzebieniowe nawet przebiły kolorem sok z mandarynek. Także teraz po peklowaniu ociekanie i to ociekanie będzie dłuższe, bo jak widziałeś przy peklowaniu te mięśnie są takie poszarpane, także trzeba będzie je dobrze osuszyć przed wiązaniem, aby potem szynka ładnie się skleiła. Mięso dobrze ociekło, także teraz będę wiązał. Tutaj mam szynkę z mięśnia trójgłowego, który pokazywałem w pierwszym filmie. Także tutaj to nie jest bohater naszego filmu. Także tutaj będę składał dosłownie w pół te dwa mięśnie grzebieniowe. I tutaj, gdzie one się spotykają ze sobą, trzeba naciąć pół centymetra, przynajmniej tak, aby to mięso jedno w drugie weszło i się ładnie skleiło. Tak jak tutaj widać. Także tak tą szynkę składam i najpierw wiążę tradycyjnie. Także tak te mięśnie grzebieniowe, dwa mięśnie grzebieniowe wyglądają po związaniu, ale ja tutaj jeszcze po takim tradycyjnym wiązaniu robię takie, oplatam tą szynkę dosłownie w ten sposób, w tą i z powrotem na dwa razy. Także zrobiłem pętelkę w tą i z powrotem, także teraz odcinam sobie jeszcze z 30 cm sznurka, bo teraz jak tutaj zwiążesz, to wszystko się odplącze i ten sznurek łapię tutaj za którąś pętelkę w połowie. Naciągam w ten sposób i teraz dopiero zawiązuję. Także przy takim wiązaniu ta szynka potem praktycznie nie ma wolnych przestrzeni w środku. Jest dobrze sklejona. Teraz ten kawałek mięsa jeszcze podgrzeję, osuszę i leci do wędzarni. Tak. I teraz wędzenie, tu już jest koniec wędzenia. Wędziłem drewnem dębowym około 5 godzin. I tak wygląda szynka po wędzeniu 5-godzinnym drewnem dębowym. Drewno dębowe jest dobre do wędzenia, ale trzeba spełnić kilka warunków, aby wędlina nie była taka ziemista czy gorzka smaku. Gorzko, nawet kwaśna smaku. Także teraz szynka idzie do parzenia.
I teraz parzenie. Tutaj mam trzy termometry zanurzone elektroniczne, także każdy wskazuje około 75 stopni. I taka woda powinna być w garnku, w naczyniu. Ale trzeba uważać na te termometry, takie właśnie tutaj jak widzimy, bo to są różne wynalazki za kilkanaście złotych, w tym jest VAT, podatki dochodowe, marże. I przykładowo ten termometr wskazuje 60 parę stopni. Ten trochę zawyża, a ten wbity w szynkę, mam go dobrze sprawdzonego, także ten termometr jest najważniejszy, aby w środku szynki było 68 stopni. Tutaj temperatura wody jak będzie oscylowała między 70 a 80, to nic się nie dzieje, ale dobrze by było właśnie utrzymywać jakieś 75 stopni. Ja już pokazałem w innym filmie, jak właśnie testować takie termometry. Tak powiem w skrócie. Przypomnę, to każdy termometr powinno się testować właśnie w temperaturze pokojowej, czy dobrze pokazuje temperaturę pokojową. Potem zagotować wodę w jakimś naczyniu i zobaczyć, czy wskazuje 100 stopni przy gotującej się wodzie. I jeszcze pokazałem właśnie w tym teście, mam taki termostat z samochodów, który otwiera się zawór przy 87 stopniach. I to też jest dobry test, bo tutaj właśnie są takie podobne temperatury, około 80 stopni, także jeśli wykonasz sobie takie trzy testy co jakiś czas i termometry będą dobrze wskazywały, to znaczy, że nadają się właśnie do takich celów. Przykładowo ten termometr jest praktycznie do wyrzucenia, a ten lekko zawyża. Jeszcze raz powiem, najważniejszy jest termometr, który wbijamy w mięso. On naprawdę musi dobrze wskazywać. I tak tą szynkę uparzył do 68 stopni w środku, ale że jest to szynka z przedniej łopatki i właśnie z tych mięśni grzebieniowych i dużo jest ścięgien, to przytrzymuję jeszcze 10-15 minut w tej temperaturze lub utrzymuję pod koniec temperaturę wody około 72-3 stopni i w ten sposób właśnie wydłużymy czas parzenia. Także najważniejsze według mnie to używanie sprawnych termometrów i wtedy szynki będą wychodziły zawsze tak samo dobrze. I tak mam szynki po parzeniu. Po parzeniu od razu idą na zimny prysznic, taki pod lekkim ciśnieniem, tak aby obmyć wszystkie substancje smoliste, szczególnie benzopiren. Woda po parzeniu do zlewu, bo tutaj właśnie mamy te substancje szkodliwe dla zdrowia. Nie do żadnych zup, bas do zup, grochówek. Ona się nadaje do zlewu. Akurat benzopiren nie jest substancją taką ciemną, jakby ktoś pomyślał, jest po prostu taką żółtawą, także ta woda do zlewu. Szynki chłodzę powietrzem, bo już zauważyłem dawno, że gdy zanurzymy w zimnej wodzie na 15 minut, mięso tak jakby, jak to nie mówią niektórzy, dębieje. Ja bym to nazwał, że taka szynka, tutaj szczególnie na zewnątrz około centymetra, to mięso robi się takie sztuczno sztywne. A szczególnie w kiełbasach. Także aby szynka była naprawdę trwała w miarę, to trzeba ją schłodzić do temperatury kilku stopni w środku. I robię to teraz na dworze, bo akurat mamy 0 stopni, także bardzo sprawnie to pójdzie. Szynki zostawiam zawsze na noc, potem pakuję próżniowo. Także szynki mamy gotowe. Tutaj mamy tą szynkę, którą już widzieliście dwa razy. Jest to szynka z mięśnia trójgłowego łopatki. Także ja jej nie będę dzisiaj kroił, bo ona idzie na prezent. A tutaj właśnie główny bohater. Także kroimy i patrzymy, jak tym razem ta szynka weszła. A wygląda w ten sposób. Tym razem są tutaj takie miejsca puste po sklejeniu, ale tutaj głównie chodzi o smak tej szynki. Teraz pokażę, jak ona jest krucha. Także ta szynka w smaku jest super soczysta, bo to wiadomo, jest łopatka. Jest bardzo krucha, jak widać. Rozpada się dosłownie. A w smaku lekko przypomina mięso golonki. Także w trzech ostatnich filmach pokazałem Wam trzy szynki z łopatki. Jest to tak zwana szynka przednia. Ten, kto robił szynki, a szczególnie tą popularną z mięśnia trójgłowego, to wie, jaki to jest smak w porównaniu z szynkami tylnymi, ale nie ma co absolutnie rezygnować też z szynek tylnych, bo te są bardzo sympatyczne w smaku. Także niebawem pokażę Wam też, jak zrobić szynkę bez peklosoli, na samej soli, aby była zakonserwowana właśnie azotem i była różowa. I także to by było w sumie na tyle w tym filmie. Cześć!